Seria filmów Power Me tworzona jest we współpracy z marką Health Labs Care, producentem suplementów diety. Treningi z tego cyklu dodadzą Ci energii i zadbają o Twoje ciało i umysł. Trenuj razem z nami i zaproś do swojego życia zdrowie i moc.
Cześć kochani, tu Ola Żelazo. Zapraszam Was serdecznie na ćwiczenia pilatesowe, takie łagodne, spokojne dla naszego zdrowego kręgosłupa, dla uspokojenia, dla relaksu. Będzie bardzo przyjemnie i nawet jak Ci się bardzo nie chce, bo tak sobie myślisz, no to to właśnie są takie ćwiczenia dla Ciebie, że się nie chce, to tam coś porobię, żeby nie być na siebie później złą czy złym, że, że się niczego nie zrobiło. To jest ten trening na te dni, kiedy jest nam troszeczkę gorzej, na pewno humory się poprawią. Pilates dla nas. Zapraszam. Usiądźcie sobie wygodnie, tak żeby poczuć się komfortowo, żeby poczuć, że wydłuża się Wasz kręgosłup. Możemy się też na chwilkę okryć kocykiem, żeby nam było miło i przyjemnie. Zbliż delikatnie brodę do mostka, opuść barki i zacznij przechylać głowę w jedną stronę, zbliżając ucho do barku. Nieodwrotnie wróć i druga strona. Dzisiaj będzie taki fajny, leniwy trening, leniwy pilates. Gdy nam się bardzo nie chce, to zobaczycie, że po tych ćwiczeniach będzie więcej energii i więcej chęci i zrobi nam się tak bardzo fajnie, przyjemnie, cieplutko. Pamiętajcie o oddechu, żeby teraz spróbować skupić się na sobie, na ruchach i a nie na wszystkim, co tam jest wokół. Zrób teraz takie powolne krążenia całą głową do przodu, delikatnie do tyłu, wyczuwając każdy ruch, jak rozgrzewamy kręgi szyjne. I druga strona. Cały czas wydłużamy plecy, wsłuchujemy się tutaj często, mamy takie napięcia. Nigdzie nam się nie spieszy, pomalutku wróć do centrum i jeszcze do przodu, zbliż brodę do mostka, robimy tutaj podwójny podbródek i delikatnie spójrz do góry. I zbliż brodę do mostka, wdech i wydech do góry. Wróć do centrum, przenieś jedną rękę do góry i zrób skłon do boku, wyciągając bok tułowia, ale oba pośladki są mocno doklejone do maty. Wróć do centrum, unieś drugie ramię i zrób skłon w drugą stronę, znowu dociskając pośladki. Mhm. I jeszcze kilka takich powtórzeń na rozgrzewkę, na takie przeciąganie, na dogrzanie. Wszystkie skłony, wygięcia. Kręgosłup bardzo lubi. Cztery, Trzy, dwa, jeden. Wróć do centrum z wdechem. Wyciągnij ramiona do góry. Z wydechem opuść łokcie, uwypuklając klatkę piersiową. Wdech, góra, wydech. Opuszczaj, poczuj teraz pracę łopatek, jak one się ślizgają po plecach, jak one się oddalają i przybliżają do ciebie, do siebie. Jak tam będzie dużo elastyczności, jak one będą miały przestrzeń i możliwości, a będą miały możliwości, jak my tam wszystko naoliwimy odpowiednio, to zobaczycie, jaki inny będzie komfort życia. I to wszystko za naszą sprawą. Wydech, wdech i wydech. Wyciągnij ramiona i teraz skręcamy się w jedną stronę, zahaczamy dłoń o kolano, odpychamy się od kolana, żeby pogłębić delikatnie skręt. I z wdechem góra i z wydechem skręt w drugą stronę. Odepchnij się od kolana. Znowu poczuj, jakie fajne rzeczy dzieją się w okolicach łopatek. I jeszcze raz wdech, góra, wydech. To są wszystkie ćwiczenia, które też wspaniale wpływają na nasz kręgosłup. Wdech, góra. Pośladki cały czas mocno osadzone. I wydech, skręt. Mhm. Wróć do centrum. Zostaw nogi zgięte. Dłonie ustaw za biodrami, zrotuj barki i z wdechem unieś biodra i opuść. Wydech i wdech. Wydech i wdech. I cztery. Mhm. Trzy. Super. Dwa. I jeden. Opuść biodra. Przenieś stopy do przodu, ale one są cały czas zgięte. Wyciągnij ramiona w przód i pochyl się, robiąc w okrągłe plecy, rozciągając kręgosłup, ale kolana chcą jakby złapać nas, złapać nas, nasz tułów, nasze pachy, żeby to była taka zwarta pozycja, ale taki, taka przyjemnie dla nas rozciągająca. Opuść głowę między ramiona. Oddychaj, wsłuchaj się w swój oddech, jaki jest piękny, jaki jest dźwięczny. Aha. Weź wdech. I z wydechem może uda się jeszcze bardziej pogłębić, przejść trochę dłońmi do przodu.
Wdech z wydechem. Wróć do góry. Zrób krążenia barkami do tyłu. Dwa i jeden i do przodu. Cztery, trzy, dwa i jeden. Skrzyżuj nogi, przejdź do klęku podpartego, żeby nie obciążać nadgarstków. Przejdziemy na przedramiona i zacznij krążyć biodrami jak najobszerniej, podciągając pępek do kręgosłupa, robiąc wklęsłość w plecach i czując, jak dolny kręgosłup teraz przyjemnie się rozluźnia. Zmień kierunek, dostosuj prędkość wykonywania krążeń do siebie. Nie musi być szybko, musi to być dla nas komfortowo. To jest nasz czas, żeby się zrelaksować, żeby poćwiczyć nad kręgosłupem i żeby było nam po prostu dobrze. Ok, przejdziemy teraz na dłonie. Zegnij łokcie, żeby nie robić przeprostu i z wdechem wyciągnij prawe ramię do góry, żeby znalazło się na wysokości ucha. Zbliż łokieć do żebra, wyciągnij do przodu i opuść. To samo druga strona. Wyciągnij ramię, łokieć do tyłu, do przodu i opuść. I powtórzymy tak parę razy. Pamiętaj, żeby w klęku podpartym mieć napięty delikatnie brzuch. Czyli pępek podciągnij do kręgosłupa, żeby też nie zapadać się w odcinku lędźwiowym. Możesz oprzeć stopy o palce, wtedy będzie większa stabilizacja. Szukaj zawsze takiej pozycji, takich podporów, w których jest Ci jak najwygodniej. Aha, i jeszcze jedno takie powtórzenie. Łokieć. Mhm. Ok, połącz ze sobą kostki, połącz ze sobą kolana, oprzyj biodra, wyciągnij ramiona i to samo oba ramiona. Ściągamy łokcie w dół, wydech. Wnętrza dłoni skierowane do przodu, wdech i wydech, wdech i wydech. Połącz teraz kciuki za sobą. Zrotuj barki na zewnątrz, uwypuklij klatkę piersiową i połóż brzuch na udach. Wyciągaj plecy, na końcu odłóż czoło. Pozwól znowu plecom się wydłużyć, zrelaksować. Przenoś ramiona do góry i do przodu.
Z wdechem opuść dłonie, same ramiona, zmień um, zahaczenie o kciuki i jeszcze raz podnieś ramiona do góry. Trzymaj mocno kciuki, żeby się nie rozerwały. One działają jak haczyki. I z wdechem dłonie pociągają nas do góry, do pozycji pionu. Przechodzimy dłońmi w przód, klęk podparty. Podpieramy się na lewym przedramieniu, wyciągamy prawą nogę i zaczniemy wznosy prawej nogi z takim pięknym, mocnym wyciągnięciem stopy baletowym, stopa point. I znowu aktywujemy nasz brzuch, żeby nie poruszać lędźwiami. Angażujemy nasze mięśnie pośladkowe, mięśnie całej nogi, rzepka kolanowa podciągnięta. I teraz unieś nogę, zegnij w kolanie, wyprostuj, opuść. Unieś, zegnij, wyprostuj, opuść. Mhm. Rozruszamy wszystkie nasze stawy. Poruszymy wszystkie nasze mięśnie w taki delikatny, łagodny sposób. Taki trochę trening, gdy nam się nie chce, ale wspaniale wpływający na nasze samopoczucie. Jeszcze raz. Hop. Wyprostuj, opuść. Dobrze, przejdź do klęku na przedramionach i teraz z wdechem plecy wklęsłe, z wydechem zaokrąglij. Wdech, plecy wklęsłe, z wydechem zaokrąglij. Jeszcze raz wdech i wydech. Zostaw teraz prawą rękę na przedramieniu, lewą podeprzyj o dłoń, wyciągnij lewą nogę i wznos. Mhm. I znowu stopa wyciągnięta. Hop. Rzepka podciągnięta, noga doprostowana, pępek podciągnięty do kręgosłupa, żeby chronił nasze dolne plecy. Dbamy tutaj o relaks również w naszych barkach i oddychamy. I teraz unosimy, zginamy, prostujemy, odkładamy. Wznos, zgięcie, wyprost, odłóż. Wznos, zgięcie, wyprost, odłóż. Jeszcze. Mhm.
Wanna go
Wznos, zgięcie, wyprost. I ostatni raz, dwa, trzy, cztery. Zegnij nogę w kolanie, przejdź do e, pozycji dziecka. Wyciągnij ramiona, oprzyj czoło. Weź głęboki wdech i wydech. I z wdechem, rolującym ruchem okrągłymi plecami przejdź do klęku. Wydech, wracamy wklęsłymi plecami na pięty. I jeszcze parę razy. Znowu szukamy przestrzeni, nigdzie nam się nie spieszy. Rozruszamy nasze całe ciało, skupiając się bardzo na kręgosłupie. Wdech i wydech. I ostatni raz wdech. Połóż się teraz na brzuchu. Mhm. Głowę oprzyj na dłoniach, czoło oprzyj na dłoniach. I teraz będziemy. Połącz ze sobą paluchy, połącz ze sobą pięty. Zginamy nogę, unosimy uda, odkładamy i prostujemy. Zgięcie, wznos. Opuść, wyprostuj. Zgięcie, wznos. Jeśli uda nie odrywają się od maty, to nie odrywamy, ale chcemy zrobić ten ruch, żeby popracować mięśniami pośladków i one jak się nie oderwą, nic się nie stanie. Możemy tylko zostać przy zgięciu i wyproście nóg. Jeszcze dwa. Mhm. I ostatni. Ok. Wyprostuj nogi i teraz przejdziemy do leżenia na boku. Podeprzyj głowę na dłoni, nogi przenieś do przodu i będziemy otwierać kolano. Prostujemy nogę i opuszczamy. Czyli szuramy palcem po nodze, prostujemy i opuszczamy. Mhm. Pilates się kłania, tak jest. Nasze piękne ruchy tancerki, baletnicy. Dbamy tutaj o tę grację. I jeszcze raz. I wracamy. Noga do góry, zegnij i powrót. Do góry, zegnij i powrót. Czujecie już moc w ciele? Fajnie jest. Góra, zegnij i powrót. I jeszcze raz.
I powrót. Oderwij teraz nogę od drugiej, tak żeby noga była na wysokości biodra i przenieś nogę do przodu i flex do tyłu. Do przodu i do tyłu. Przód i tył. Postaraj się przy tym ćwiczeniu jak najmniej angażować tułów. Niech ruch wychodzi ze stawu biodrowego i niech tylko tam odbywa się ruch, plus jeszcze w stopie. Stopa też niech popracuje. Na co dzień tak zażałujemy stopą ruchu, to chociaż na naszych spotkaniach na macie zadbamy o to. Prawie na każdych ćwiczeniach dbam o to, żeby stopy fajnie pracowały. Mhm. I jeszcze raz wdech i wydech. Wróć stopą do stopy, oprzyj i przejdź teraz do leżenia na plecach. Mm? Zegnij nogi w kolanach, wyciągnij ramiona za siebie i będziemy robić podnoszenie tułowia, odrywanie łopatek, przenoszenie rąk do przodu i kolana zbliżamy do brzucha. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Mhm. Fajne ćwiczenie na całe mięśnie brzucha, też ważne, że angażuje dolną część. Jeśli boli nas szyja, możemy zostawić głowę na macie i pracować tylko unosząc kolana i przenosząc ramiona do przodu i do tyłu. I jeszcze cztery. Super. Trzy i dwa i jeden. Ok, unieś teraz jedno, drugie kolano. Przenieś ramiona do przodu, oderwij łopatki i same pulsy. Takie wyciąganie dłoni jeszcze do przodu, jak najmocniej, żeby poczuć naprawdę taką przyjemną pracę mięśni brzucha. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Połóż teraz ręce na potylicy, odłóż głowę, łokcie szeroko i zaczniemy opuszczać jedną, drugą nogę. Wydech, wydech, wydech. Mhm. Jeszcze chwila. Wydech, wydech. Możemy zostać w tym ćwiczeniu. Jeśli chcemy zrobić coś więcej, to będziemy zbliżać łokieć do przeciwległego kolana. Czyli znowu unosimy głowę, odrywamy łopatki I pracujemy nad całymi mięśniami brzucha. Wydech, wydech, wydech. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Opuść głowę, złącz ze sobą wewnętrzne kolana, wyciągnij ramiona do boku i zaczniemy opuszczać kolana w jedną stronę, ale tylko do momentu, kiedy kolana są bardzo mocno połączone i nie odrywają się od siebie. Jedno nie przechodzi, to górne nie zostaje z tyłu. Czyli to nie jest duży ruch, ale bardzo fajny dla naszego brzucha. Łopatki są cały czas doklejone do maty, dłonie też. Wydech. I świetne to jest też ćwiczenie dla naszych pleców. Jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden. Wróć nogami do centrum. Opuść i teraz przekręcamy się na drugi bok. Ja się przekręcę na drugą stronę, żeby być do Was przodem, bo ja muszę na Was patrzeć cały czas. Mhm. Nogi przenieś do przodu i zaczniemy unosić nogę, zginamy i szorujemy w przód. I powtarzamy. Mhm. Unosimy, zginamy i do przodu. Hop. Wydłużamy nogę. Palce napięte. I zmieniamy kierunek, czyli teraz otwieramy kolano, szuramy, prostujemy, opuszczamy. Otwieramy kolano, unosimy i opuszczamy. Mhm. Cała sylwetka wyprostowana. Uśmiechy też się przydadzą, tak od czasu do czasu, jakiś chociaż taki, taki malutki. Jest? Okej, widzę, pojawiają się, także super fajnie. Okej, odłóż nogę. Teraz oderwij nogę od dolnej, tak żeby znalazła się na wysokości biodra i przenosimy do przodu i stopa flex tył. Do przodu i do tyłu. Mhm. Znowu taki zakres ruchu mamy taki, na jaki nam dzisiaj pozwala ciało.
I ćwiczymy. Stopa point, stopa flex. Point i flex. I ostatni raz point i flex. Wróć do centrum, opuść nogę i przekręć się jeszcze raz na brzuch. Wyciągnij grzbiety stóp, wyciągnij ramiona do przodu, głowa jest oderwana, uniesiona, patrzymy w dół. Nie patrzcie teraz w ekran i zacznijcie zbliżać łokcie do żeber, zginając ręce. Wdech do przodu, wydech, łokcie do tyłu. I tutaj też czujemy pracę łopatek. Gdy ściągamy łokcie, one się ładnie do siebie zbliżają. Oddalamy barki od uszu. I jeszcze cztery, trzy, dwa i jeden. Podeprzyj się na dłoniach, przejdź do klęku, połącz ze sobą paluchy, kolana rozszerz szerzej niż biodra, opuść biodra na pięty i wyciągnij się do przodu, tak żeby poczuć zewnętrzne żebra na wewnętrznych udach. Opuść klatkę piersiową, chcemy, żeby klatka piersiowa dotknęła do maty. I z wdechem przejdź dłońmi w jedną stronę, wyciągając bok tułowia. Oddychaj cały czas. Wydaje nam się, że klatka jest taka ciężka i ona tak ciężko opada do podłogi. Przejdź do przodu i wyciągnij dłonie w drugą stronę. Weź wdech i z wydechem opadnij na udo, na matę. Poczuj rozciąganie pachy. Wróć do przodu. Jeszcze raz przejdź palcami w przód, wyciągając się, rozciągając. Weź głęboki wdech i z wydechem rolującym ruchem przejdź do siadu. Spionizuj głowę. Usiądź teraz w siadzie skrzyżnym, tym drugim od tego, w którym zaczynaliśmy, czyli mniej wygodnym. Tak rozstać się, żeby było, było Tobie wygodnie. Z wdechem szerokim łukiem przenieś ramiona do góry, z wydechem opuść na wysokość klatki piersiowej. I w drugą stronę, z wdechem szerokim łukiem, to nie jest łuk, unieś do góry i teraz szerokim łukiem opuszczamy, łączymy dłonie na wysokości klatki piersiowej i jesteśmy gotowi, żeby powiedzieć dwa magiczne słowa i od razu do nich przechodzimy. Trzy, dwa, jeden. Mamy to! Woo, woo, woo! Jest nasz spokojny pilates, nasz zdrowy kręgosłup. Na dzień, kiedy nam się tak nie za bardzo chce, Ale się udało! Zrobiłaś, zrobiłeś swój trening, także wielkie brawa i gratulacje. Mam nadzieję, że fajny humor, energia wróciły i macie ochotę na więcej. Jak nie dzisiaj, to zapraszam serdecznie na matę jutro. Ja tutaj zawsze na Ciebie czekam. Dziękuję za dziś. Do zobaczenia. Buziaki. Mua. <laughs>